Ktoś musi to dokończyć, więc...
Jeden.
Cześć, jesteśmy na zakupach na Chorwacji. To są moje ulubione, dlatego że za nic nie płacę.
No, no. Ale słuchaj, ale nie lepiej ten.
Dorzuci się, zmusimy ją, będzie płacić aż miło.
Jakbym nagrywała na filmowym, to byłoby tak, że byłoby rozmazany i na przykład... Wiesz, o co chodzi?
A, że ja wyostrzony, a
Cześć, a wszystko za nami jest Siemaneczko, moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik. Będzie to filmik z przygotowań do osiemnastki i w ogóle, bo idziemy na kolejną osiemnastkę, ale jest taki jeden problem. Jestem dzień przed wyjazdem na Chorwację, a więc muszę być już spakowana, przygotowana na imprezę. Dzisiaj wieczorem idziemy na imprezę. I musiałam zrobić pazy, takie mam tutaj, tą rękę robiłam ja, a tą rękę <laughs> robiła mi Paula, bo no nie miałam czasu i generalnie wyglądam jak wyglądam, ale idę się zaraz kąpać, jeszcze wypiję kawę sobie i pokażę Wam, jak wygląda mój salon na przykład, bo generalnie to nawet nie mam gdzie nagrywać, bo wszystko wygląda okropnie, jest, wiecie, przygotowane pod wyjazd, więc tutaj leżą jakieś walizki, jakieś rzeczy i w ogóle. Ale tak, jedziemy na osiemnastkę, więc ja lubię się przygotowywać z Wami. Wy zawsze też lubicie oglądać takie filmiki, bo mają u mnie dużo wyświetleń, a więc nagram Wam. To jest moja sukienka, idziemy w czerwonej tym razem. Tak na zmianę, żeby nie było nudno, a pokażę Wam moją walizkę, ponieważ upchałam ją tutaj. To jest moja walizka, już spakowana raczej. Wykąpałam się i upięłam sobie włosy i teraz będę je kręcić. Tutaj mam lokówkę, mam rękawiczkę taką specjalną, żeby się nie poparzyć. Jestem już wykąpana, świeżutka. Jest tylko jeszcze włoski. Włosy zajmują pewnie najwięcej, dlatego zaczynam je o 14. Siemano, witam Was. Mam fryzurę, jak widzicie, to jest ogromny kok skręconych włosów moich, które kręciłam ja sama, ale w pewnym momencie nie wytrzymałam i poprosiłam mamę, żeby mi pomogła. No bo jest jak jest. I mamy tutaj standardzik, jak ja się maluję. Mam niepościelone łóżko, ale jest to celowy zabieg, ponieważ nie miałam czasu to zrobić, ale pomyślałam, jest sens, nie ma. Miska z kosmetykami. I butelka z wodą, of course. I aloesik do twarzy. I pędzelki. I opowiem Wam przy okazji, jak bardzo nie miałam czasu nagrywać, co mnie trochę smuci. No po prostu cały czas albo robiłam paznokcie, głównie robiłam paznokcie. Robiłam dwa razy, w sensie trzy razy paznokcie mojej mamy. 3 razy przed wyjazdem robiłam jej paznokcie.
Swoje robiłam, wczoraj zrobiłam sobie żele i te trzy paznokcie Frencha namalowałam. A tutaj pomogła mi już resztę Paula i że zresztą spisała się po prostu fenomenalnie i dziękuję bardzo. I miałam mieć kwiatki, ale Paula zdążyła mi przykleić tylko dwa, które musiałam niestety odczepić, bo stwierdziłam, że już nie zdążę reszty przykleić, więc nie ma sensu i po prostu poprawiłam sobie tego jednego tutaj, trochę widać, ale to nic. I co? Mam już nałożoną pielęgnację, mój Everything Shower jest zrobiony, jutro wyjeżdżamy, jeszcze nie wiem, czy dostanę się na zaliczenie na studia do Torunia, ale i tak będziemy jechać przez Toruń, więc jak coś, to najwyżej się zobaczy, czy zdążymy, czy nie. No i tyle, nie? Generalnie jest jak jest. Jeżeli chodzi o SPF, to ja lubię używać dużo. Lubię używać dużo, zwłaszcza tego. On jest niestety troszkę drogi, ale warty swojej ceny. I uważam, że jest dobry na każdy po prostu typ cery. Ja mam na przykład mieszaną, ale wiem, że na skórę trądzikową on też jest spoko, bo on nie wiecie, jak to się mówi, nie zapycha. Kiedyś Wam pokazywałam taki fajny z Sun Ozol i on był spoko do momentu, aż zaczął mnie wysypywać. Po prostu zapychał mi pory, tak myślę. No i było jak było, ale od kurczę, nie wiem, chyba od roku już dobrego, jak nie 2 lat, jestem właśnie na nim i I love it. I teraz będziemy się malować. Jest godzina 15:31. I my mamy imprezę na 19. A więc będzie git. Ja mam taką krótką czerwoną sukienkę. Mam nadzieję, że będę się sobie podobać w efekcie końcowym, bo z tymi włosami bez makijażu wyglądam lekko dziwnie. W ogóle ja w kręconych włosach mam wrażenie, że wyglądam dziwnie, ale to też dlatego, że ja po prostu nie noszę na co dzień i wydaje mi się to takie dziwne. Robię Wam szybki, wiecie, jak to się mówi? Timelapse i tyle. I do zobaczenia już po.
Hello! Tak się prezentuje mój makijaż, jestem z niego niesamowicie zadowolona. Wyszedł mi jak nigdy i wyrobiłam się w godzinę, bo jest 16:40. I założyłam już sobie biżuterię tutaj. Nie wiem, czy tutaj założę jakiś pierścionek i nie wiem, co założę na szyję i nie wiem, co założę na uszy, a to ja mam taki pierścioneczek. Moi drodzy, tak wygląda cały outfitik, tak wygląda sukieneczka. Ona w aparacie jest ciemniejsza z tego, co widzę. Może się to uda naprawić jakoś. Jakoś, poczekajcie. O, widzicie, ona jest trochę jasna, ale ostatnio miałam trochę ciemniejszą, więc teraz trochę jaśniejsza. Takie same buciki jak wtedy, to są moje ulubione buty. One są w ogóle z jakiejś polskiej fabryki, także są wygodne bardzo. No fryzurka siedzi, moim zdaniem mega mi pasuje i kupiłam takie kolczyki. One są z Rossmanna, więc nie jest to prawdziwe srebro, a mogłoby być, bo są naprawdę śliczne. I tak, co myślimy, moi drodzy? Będę miała czarną jeszcze torebeczkę, of course.
14, 15, 16, 17, 18.
Fifi! Fifi! Chodź.
Siemaneczko, kochani, jesteśmy właśnie na Orlenie. Dzisiaj będziemy jechać do rodzinnej miejscowości mojego taty, jak ja to lubię nazywać. <clears throat> A dopiero nazajutrz będziemy jechać do Chorwacji, więc zatrzymujemy się tym razem. Pozdrawiam z rodziną. Tu jest moja rodzinka i pozdrawiam z rodzinką. Pustynia Błędowska, pozdrawiam.
O, ile zjedzono już.
Jak ja byłam mała, to powiem wam, tutaj była taka karuzela metalowa z drewnianymi siedziskami. Tutaj była altana, a tutaj były takie huśtawki. Teraz już niestety nie ma. To jest basen. Siemaneczko, moi drodzy, witam was. Przychodzę do was z aktualizacją sytuacji, dlatego że po 18 dosłownie rano wstałam. Spałam 4 godziny, bo wróciłam do domu chyba o 3 z kawałkiem, no ale zanim się ogarnęłam do spania, no to była 4 i wstałam o 8. Wiecie, spakowaliśmy rzeczy do samochodu i pojechaliśmy, a więc w samochodzie nie spałam, bo nie mogłam po prostu się ułożyć, a więc nie spałam, więc spałam 4 godziny i wczoraj przyjechałam tutaj na miejsce, byłam taka zmęczona. Jedyne co tam, wiecie, chwilę posiedzieliśmy te parę godzin, zrobiliśmy jeszcze jakieś zakupy, bo w ogóle do tej pory cały czas czegoś nie mam. Nie będę się denerwować. Nie wzięłam sudokremu ani pianki do twarzy, do mycia i no i trzeba będzie to kupić <laughs> w Rossmannie, a już byłam w Rossmannie, bo zapomniałam jeszcze innych rzeczy, które już kupiłam, ale zapomniałam dokupić te rzeczy. Jeżeli chodzi o osiemnastkę, to fajnie się bawiłam, bolą mnie mięśnie <laughs> wszystkie, zwłaszcza tutaj od, wiecie, od rąk, od tańca. Stopy już mi przestały boleć od szpilek, dlatego że ja nigdy nie biorę butów na przebranie i albo jestem w szpilkach, albo po prostu na boso, więc jest jak jest. Ale bawiłam się fenomenalnie, bardzo ładna sala, bardzo lubię tę salę. Na różowo było wszystko takie cute i w ogóle, a więc no fajnie, fajnie. I tak przyjechaliśmy tutaj, zjadłam kolację i powiem Wam, że o 21 wczoraj poszłam spać. I dzisiaj też wstałam tam o 8 chyba. Poleżałam chwilę, już wstałam, zjadłam śniadanie i tyle, taki jest update. Jeżeli chodzi o nasz wyjazd, my wyjeżdżamy do Chorwacji dziś w nocy, dziś o 2 jakoś. I tak, bo dzisiaj mamy niedzielę, a zakwaterowanie mamy od poniedziałku do 14 chyba, a więc jak wyjedziemy w nocy, to akurat będziemy. I tak chodzę sobie tutaj, idę na dwór teraz do rodziców.
Idziemy na spacer. Finka wczoraj dorobiła się takiego różowego zestawu, bo zapomnieliśmy z domu. Trzeba było kupić w Pepco, ma nowy. Na obiad były schabowe, ale ja nie jadłam obiadu, bo dostałam makaronik od babci, więc jem teraz bułkę ze schabem odgrzanym.
Jedną, drugą, wiesz.
Ta tylko koszulka matchinguje do zawieszki z Indigo, którą oczywiście ja, nie chwaląc się, ogarnęłam. Miałam powiedzieć, że jesteśmy na ostatnim przystanku prawdopodobnie w Polsce, czyli na Orlenie w Węgierskiej Górce. I tak, jest godzina 3:01. To jest mój piesek. Tutaj jest moja familia, która... Jest taka sytuacja, że o pierwszej chyba 30 wyjechaliśmy. A ja sobie ustawiłam budzik na pierwszą 30 w ogóle. No ale Igor przyszedł i mnie obudził i spałam chyba godzinę na maksie, jak spałam godzinę, bo nie mogłam zasnąć. Mamy 4:30, tam są moi ludzie, tam jest gdzieś mój piesek i jesteśmy w Słowacji.
Siemaneczko, moi drodzy, my już jesteśmy na Chorwacji w naszym apartamencie, a ja przyszłam do Was zakończyć tego vloga, bo właśnie go zmontowałam i zaprosić Was na następny, w którym pokażę Wam dokładny przyjazd i nasz apartament i pierwszy dzień, który będzie trochę leniwy. I tak, zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików. Żegnam się z Wami, buziaczki i pa pa!